Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Mariusz Wołosz, prezydent Bytomia. Dzień dobry.
Witam serdecznie, witam radiosłuchaczy.
Co takiego Donald Tusk zobaczył w Bytomiu, że no, jakby to powiedzieć, cytując Donalda Tuska, zakochał się w Bytomiu?
No, zobaczył dobre rzeczy i zobaczył też złe. Zobaczył piękno Bytomia, jego kamienic już zrewitalizowanych, bo takich przecież mamy już dzisiaj mnóstwo, ale zobaczył też te, które wymagają remontu, które również są piękne i, i szczególnie w takiej sytuacji, kiedy widzi się jedną obok drugiej, czyli kamienicę do remontu i kamienicę już zrewitalizowaną, to wtedy można zobaczyć ogrom i ten potencjał naszego miasta.
Szybko się pan przewodniczący Tusk zakochuje. Myśli pan, że bytomianie odwzajemnili po tej wizycie jego uczucie?
No tego nie wiem, ale sądząc po frekwencji, jaka była na jego spotkaniu i, i, i że, to, że zdecydowana większość osób to byli jego zwolennicy, oczywiście oceniam to po ich reakcjach, to myślę, że tak.
dziesięć miliardów na wielki program remontowy pustostanów, oczywiście w skali całego kraju. W skali Bytomia, dobry pomysł?
Bardzo dobry. Bardzo dobry, bo proszę zwrócić uwagę, ja powtarzałem to wielokrotnie, że nasz zasób jest bardzo duży. Zasób, który mógłby po remoncie zaspokoić, zaspokoić potrzeby osób oczekujących na mieszkanie, które dzisiaj czekają w kolejce. I raz jeszcze powiem to, co też zostało tam powiedziane. My nie powinniśmy się skupiać na budowaniu nowych wielkich osiedli, a remontowaniu tego, co mamy, bo naprawdę jest to bardzo duży zasób. Mówiłem wtedy o tysiącu ośmiuset takich lokali, które mogłyby trafić do ludzi i to jest bardzo ważne, biorąc pod uwagę, że mamy dzisiaj listę oczekujących ponad tysiąc dwieście osób, tysiąc osób na mieszkania socjalne, to naprawdę w tych zasobach mogłoby się zmieścić i ludzie mieliby mieszkania i nie czekaliby latami, bo nieraz tak to bywa. Więc jeśli taki program byłby zrealizowany, no to jest to to, na co czekamy.
Czy to jest też to, na co pan czeka jako prezydent Bytomia, gdy pan mówi, że kilkakrotnie nawet o tym rozmawialiśmy, że no, w takim mieście jak Bytom potrzebny jest, potrzebna jest szczególna wrażliwość w związku z tym państwa, oczywiście, w związku z tym, co zmajstrował przemysł w takim mieście jak Bytom właśnie.
No tak, wielokrotnie o tym mówiłem, powiem to jeszcze raz. Myślę, że to miasto zostało wykorzystane i pozostawione same sobie w brutalny sposób. No ale zostało też to dziedzictwo, o którym dzisiaj mówimy, czyli kamienice, piękne kamienice, które czekają na remont. Program, jaki dzisiaj realizujemy jeszcze z pieniędzy unijnych, bo przecież w dwa tysiące dwunastym roku zapadła decyzja, w dwa tysiące trzynastym były podpisane pierwsze dokumenty, czyli O S I, oddział, obszar strategicznej interwencji. To są te pieniądze, które dzisiaj dają miastu możliwość odnowy. I to już dzisiaj widać. Więc gdybyśmy taki, z takich programów mogli skorzystać, to na pewno, na pewno ten rozwój szedłby równie szybko jak teraz i, i miasto by piękniało i powiem jeszcze raz, potrzeby lokalowe mieszkańców byłyby zaspokojone.
Mariusz Wołosz, prezydent Bytomia jest z nami i dogrywka w sieci już za sekundę. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na radiopiekary kropka p l.
Marcin Zasada, witam ponownie. Mariusz Wołosz, prezydent Bytomia jest naszym gościem.
I ja ponownie witam.
Po raz drugi państwa i pana witamy. Myśli pan, że Donald Tusk przeczytał balladę o śpiącym lwie, którą pan mu podarował podczas tej wizyty w Bytomiu?
Nie wiem, ale bardzo bym chciał.
Tam w sumie jest wszystko napisane.
Dokładnie tak.
E,
Stąd też ten prezent dla niego.
e, w czym ta e, obietnica Tuska złożona w Bytomiu jest lepsza od e, takiego flagowca rządu PiS jeszcze z e, początku dobrej zmiany, który nazywał się Mieszkaniem Plus? Oczywiście w teorii.
Po pierwsze, że dzisiaj już wiemy, jak wygląda program Mieszkanie Plus, który jest w dużej mierze oparty również na kredytowaniu i w takiej sytuacji jak dzisiaj okazuje się to wielkim niewypałem i trzeba o tym powiedzieć. Natomiast tu mówimy o czymś, co jest zupełnie realne. Mamy konkretną substancję, wiemy, ile potrzeba na jej remont i wiemy, jakie to przyniesie efekty. Ja lubię mówić o rzeczach, które są do, jakby realne, a to w mojej ocenie jest realne.
Ile z tych dziesięciu miliardów mogłoby trafić do Bytomia? Jakoś liczyliście na kalkulatorach, patrz, wiedząc, że to jest kwota oczywiście przeznaczona na cały kraj. Znaczy w teorii, zaznaczmy.
To nie wiem, bo to pytanie, jaka, jak, jaka będzie, jaki będzie klucz przeliczania tego, czy do pustostanów, czy do mieszkańców, ale na pewno tych, tych pustostanów mamy dużo, więc jeśli patrząc na to, że, one, że byłoby to przeznaczone na ich remont i na odtworzenie tej substancji, to na pewno spora część powinna trafić do Bytomia.
No to taki szybki rachunek na podstawie tego, co oferuje, na podstawie danych, które oferuje G U S. Mamy w całym województwie jakieś osiemnaście, swoją drogą osiemnaście procent pustostanów w skali całego kraju.
To, to,
To niewiarygodne w ogóle, niewiarygodna liczba.
no wie pan, ale jakby, jakbyśmy historycznie się spojrzeli na to, ile ludzi tu mieszkało, ilu było zakładów pracy, no to to jest odpowiedź, dlaczego dzisiaj jest tyle pustych mieszkań i, i które mogłyby funkcjonować. A, i, i oczywiście czas rozwoju węgla kamiennego, hutnictwa, to wszystko są rzeczy z ubiegłego wieku i jeszcze dalej, więc stąd taka sytuacja.
Czyli załóżmy kilkaset milionów, biorąc pod uwagę taką prostą proporcją, dziesięć miliardów to jakiś miliard osiemset, załóżmy, trafia na całe województwo. Zapewne kilkaset milionów Byt- do Bytomia. To jest dużo, patrząc na potrzeby takiego miasta jak Bytom.
Oczywiście, że tak.
Ile, a, a, albo inaczej, ile pieniędzy trzeba, żeby wyremontować kamienicę w samym śródmieściu Bytomia, gdyby pan miał Yy, tak to oszacować.
E, Różnie, różnie, ale powiedzmy o tym, że te kamienice to remonty dzisiaj, w dzisiejszych czasach między sześć, osiem, no nie, może nawet dziesięć milionów. dziesięć kamienic mamy już sto milionów. No to myślę, że pięćdziesiąt sześćdziesiąt kamienic dzisiaj mamy takich, które w tym rejonie mogłyby, mogłyby zostać wyremontowane.
To nie są wszystkie, zaznaczmy.
Nie, oczywiście, że to nie są wszystkie. Proszę pamiętać, że podczas tej konferencji, o której pan wspomniał, mówiliśmy o kamienicach, które są jakby w pełni gminne, czyli ich status prawny jest uregulowany, ale mamy jeszcze kilkadziesiąt kamienic, które nie mają takiego statusu, są zlecone miastu w takim przymusowym zarządzie, ale tam, żeby...
W związku z czym? Z nieuregulowaną kwestią własności?
No tak, proszę pamiętać, że gro właścicieli wyjechało na przykład do Niemiec, tam zrzekając się majątku i biorąc odszkodowanie od państwa niemieckiego, ale nie regulując tego tutaj. I ta sytuacja powoduje, że cały ten proces dotyczący i zasiedzenia, czy prób odzyskania jest długi, często kilku, a nawet kilkunastoletni, jak pokazuje historia.
Co tutaj? To ciekawy przykład, bo rozumiem, że mamy kamienicę, która od osiemdziesięciu lat niszczeje, właściciel się nie objawił i właściwie nic nie można zrobić poza doraźnym zabezpieczaniem, tak?
No tak to wygląda. Często jest tak, że potomkowie tych osób, czyli potencjalni spadkobiercy, jeszcze żyją. Trzeba ich znaleźć, nawiązać kontakt. To jest bardzo trudne, więc myślę, że tu zresztą samorządowcy z terenu Śląska i nie tylko często apelowali o to na spotkaniach z ministrem, żeby wprowadzić specjalny przepis, który skracałby ten czas i określałby, w którym momencie ta kamienica powinna zostać...
Czyli to jest jakieś rozwiązanie prawne, które należałoby wdrożyć w tej sytuacji.
Tak, tak, tak.
A dlaczego to się nie wydarzyło do tej pory?
E, nie wiem dlaczego. Być może to jest tak jak z wieloma tematami na Śląsku, że to jest największa bolączka tutaj u nas, a, a w kraju pewnie wygląda to inaczej. E, no ale mm, też na spotkaniu, już, już nie przed kamerami, ale później miałem okazję z panem byłym premierem rozmawiać i na ten fakt też zwracałem uwagę.
O, ten, na ten temat. Będą kamienice, będą nowe mieszkania, załóżmy w Bytomiu. Dla kogo?
No, warto tutaj na antenie powiedzieć, że w ostatnim czasie bardzo zmieniły się przepisy dotyczące kwalifikacji osób do mieszkania komunalnego, które mogą się o takie ubiegać. Jest to wprost, jest to wprost uzależnione od dochodów, jakie posiadają, a co dwa lata, nie mniej niż co dwa lata, musi następować weryfikacja ich zarobków. Jeśli one są wyższe, wtedy podwyższany jest czynsz. Więc dzisiaj, dzisiaj każdy, kto przychodzi i składa taki wniosek, musi przedstawić, jakie ma dochody. No i niestety bywa tak, że nie dostaje pozytywnej decyzji, gdyż jego dochody są za wysokie, jak określił ustawodawca, bo powiedzmy, że to są przepisy rangi ustawowej.
Dla takiego miasta jak Bytom, tego typu program, załóżmy, że on zostanie zrealizowany, załóżmy, że będzie też skala, dzięki której będzie można o nim mówić jako o, o jakimś, jak to się mówi, game changerze. To jest szansa na zatrzymanie ludzi tutaj, czy przyciągnięcie ludzi, którzy będą zainteresowani, jak rozumiem, tańszymi mieszkaniami niż od dewelopera.
No ja myślę, że i jedno, i drugie. Myślę, że i jedno, i drugie, bo tak biorąc pod uwagę, wspomnę jeszcze raz listę oczekujących osób, niemały problem mieszkań socjalnych, bo to też jest obowiązek gminy. Mamy, mamy takie sytuacje, że jest wyrok i my mamy go realizować. No. Trzeba mieć zasób do tego, chociaż w ostatnich latach trochę się z tym tematem posunęliśmy do przodu. Dzięki środkom unijnym, podkreślę to jeszcze raz. Natomiast na rynku, na rynku wtórnym również jest jakby spory ruch, jeśli chodzi o mieszkania w Bytomiu, również w kwestii wynajmu, bo rozmawiam z ludźmi, którzy się tym zajmują i mówią, że na dziesięć osób zainteresowanych dwie są z Bytomia, a osiem spoza, z różnych miast. Więc to jest też pewien sygnał, że Bytom po pierwsze nadal jest tani i, i tutaj można takiego zakupu czy też wynajmu dokonać. No ale też jest dużo pozytywnych opinii, że wiele się dzieje, że za kilka lat to będzie dobre miasto, miejsce do życia po zrealizowaniu tych inwestycji i, i być może kolejnych, więc to są dobre sygnały, ja je odbieram i, i liczę na to, że jedno w, jedno w, w oparciu o, również o, o kwestie środków, o których rozmawiamy, i drugie może dać bardzo, bardzo pozytywny efekt i zaspokoić i potrzeby obecnych mieszkańców, a i też spowodować, że będą chcieli u nas mieszkać ludzie z innych miast.
A propos środków, to pytał pan Tuska o to, skąd te pieniądze miałyby się między innymi w Bytomiu zmaterializować?
Nie, panie redaktorze, nie pytałem, bo myślę, że, że dziesięć miliardów w skali kraju nie jest to ogromna kwota. Jak wspomniałem już dzisiaj, jeżeli rząd polski jest w stanie w ciągu kilku godzin wysupłać blisko trzy miliardy złotych na telewizję polską, to czymże jest dziesięć miliardów na tak ważny program, dający realnie mieszkania ludziom. Podkreślę to jeszcze raz. Takie, taka konstrukcja da realnie mieszkania ludziom, bo one już dzisiaj są i stoją, można je zobaczyć. Trzeba je tylko przywrócić do życia.
Jest, jest jeszcze oczywiście kluczowy, mały warunek, trzeba wygrać wybory, a tak na to się niespecjalnie zanosi ostatnio.
No, to jest prawda, rozmawialiśmy dzisiaj również o tym. No, trochę jestem zniesmaczony. Mam ciągły czas niesmaczony, niesmacz, zniesmaczony tym, że niestety na razie nie widać widoków na to, żeby była to jedna lista.
Zniesmaczony czym?
A to jest, to jest bardzo ważne. Że oczywiście można dorabiać ideologię do tego, że mogą być dwie, trzy i dlaczego tak, a dlaczego nie. Pragmatyka wyborcza jest, jest taka, że jedna lista daje zdecydowanie większe szanse. I mam wrażenie, że osoby, które dzisiaj o tym decydują, często kierują się własnymi animozjami, czy też prywatnymi niechęciami do poszczególnych osób, a nie interesem państwa i chęcią wygrania wyborów, wygrania w sensie nie uzyskania mandatu czy mandatów, ale przejęcia władzy. No i to mnie martwi i pewnie martwi też wyborców.
To pana Tusk przekonał trochę w Bytomiu, znaczy bardzo przekonał najwyraźniej, mówiąc o tej wspólnej liście, a w związku z tym również o tym, że jeżeli e, z tego czy innego powodu przegra wybory, to nawet do piekła pójdzie, a Hołownia, ten, który się nie chce zgodzić na jedną listę, to nawet do gorętszego kotła.
Wie pan, no, możli, możemy dokonywać takich porównań, każdy zresztą, choćby tylko jako zwykli wyborcy. No, pan Tusk to jest zawodowiec, pełnił najważniejsze funkcje w Europie, jest doświadczonym politykiem, pewnie popełnił też wiele błędów, do czego on się i sam przyznaje i my też o tym wiemy, ale, ale naprawdę wie, co robi i wie, co mówi i wie, jak to zrobić. Szanuję pana Hołownię, na razie mogę go ocenić tylko po tym, co mówi. Nie mogę ocenić tego, czy czymś zarządzał, kiedy zarządzał, jak i z jakim skutkiem.
Natomiast samorządowcy, z tego co słyszymy, tak dla Polski, które pan, stowarzyszenie, które pan również reprezentuje, no jest dzisiaj bliskie porozumienia, z, czy, czy inaczej, jest to jedna z bardzo realnych opcji, porozumienie i wspólny start z ugrupowaniem Hołowni oraz P S L-em.
To wie pan co, takie głosy też słyszałem, ja w takich rozmowach nie uczestniczyłem. No, wie pan, w gronie samorządowców jest wielu prezydentów, którzy są już co najmniej kilka kadencji i różny ich jest sposób patrzenia. No mój jest bardzo prosty. Trzeba własny interes zostawić z tyłu i myśleć o tym, co dzieje się w kraju. Jeśli w kraju nie będzie działo się dobrze, na pewno nie będzie działo się w samorządzie i to już dzisiaj widać. I to powinno wszystkich jednoczyć, a niemniej jednak, tak jak mówię raz jeszcze, ja to widzę od środka, tego lubimy, tego nie lubimy, tego bardzo nie lubimy, z tym będziemy rozmawiać, z tamtym nie. Nie ma w tym e, żadnej pragmatyki i e, takiego naprawdę mm, e, realnych działań, które uprawdopodobnią zwycięstwo w wyborach, nad czym ubolewam.
Inne pomysły w takim razie, te, które tutaj, o których wspominał Donald Tusk, w Bytomiu i na Śląsku. Majątek poprodukcyjny S R K do samorządów.
Nie wiem, to jest...
Gdzie podpisać, mówi prezydent Wołosz, albo prezydent, nie wiem, Krupa, Chęciński i inni.
Tak, to jest nasz wspólny problem, specyficzny dla Śląska, bo niemalże w każdym mieście na Śląsku jest majątek, który dzisiaj należy do S R K. I bardzo dobrze powiedział to pan premier, że to jest tak naprawdę jeden podpis, jedna ustawa i, i taki...
Jeden podpis, jedna ustawa. To takie proste. Przychodzi nowy premier, mówi S R K dajecie do samorządu, samorząd, yy, S R K kwituje i, i koniec, tak?
No ale y, tak się dzieje dzisiaj, tylko w bardzo, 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 ale to bardzo powolnym tempie, bo my co jakiś czas majątek przejmujemy, ale przejmujemy ulice, oczywiście bez remontów, przejmujemy różnego rodzaju infrastrukturę, to co S R K chce przekazać, ale mówimy tutaj o terenach inwestycyjnych, mówimy tutaj o, o budynkach, o lokalach mieszkalnych, to wszystko jest nadal w S R K i nadal nie trafia do samorządu. To, o czym pan mówi, było mówione w kontekście potrzebnych inwestycji, na które potrzebne jest miejsce, a one często jest właśnie w zasobie i w majątku S R K. I o tym była mowa i skomunalizowanie tych terenów naprawdę nie jest wielką sztuką.
S R K ma przecież zinwentaryzowany swój własny majątek, wie co posiada, wie co chce sprzedać, wie czym zarządza, więc naprawdę myślę, że, myślę, że nie jest to dzisiaj jakaś karkołomna, karkołomny przepis, karkołomna ustawa do napisania, aby takie rzeczy się zadziały.
No i to ogromne. No, rozumiem. Nawet wierzę. To jeżeli to jest takie proste, to czemu się nie działo i nie dzieje?
Wie pan, e... ja dzisiaj współpracuję z tą instytucją, więc nie chciałbym do końca wyrażać swoich myśli, natomiast historia pokazuje, że jest to spółka, która żyje z państwowych dotacji przez już wiele, wiele lat, ma się dobrze, ani nie może stracić, ani nie może zyskać. Różni ludzie zarządzali tą spółką z różnym skutkiem, z różną historią polityczną. Trzeba by zapytać pana ministra Sasina, bo on dzisiaj tym zawiaduje, do czego mu ta spółka jest potrzebna i dlaczego takich ruchów nie wykonuje, mimo że te sygnały docierają, bo niejednokrotnie też interweniujemy w ministerstwie, żeby przyspieszyć jakieś procesy, żeby, żeby się dogadać. Obecnie ta relacja z prezesem S R K, przynajmniej jeśli chodzi o Bytom, jest niezła w porównaniu do poprzednich lat. Natomiast tak jak mówię, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby ten problem rozwiązać systemowo.
Sasin w porządku, tylko panie prezydencie, za Tuska S R K też działała.
Tak, oczywiście i, i to jest to, o czym powiedziałem, że i pan premier, były premier Tusk również popełniał błędy i, i, i można mu dzisiaj zarzucić wiele rzeczy, które były zrobione źle. Ale rozmawialiśmy o profesjonalizmie, o profesjonalizmie tych ludzi, którzy dzisiaj decydują o tym, kto wygra wybory. Powiem jeszcze raz, według mnie jest to jakby profesjonalny polityk z dużym doświadczeniem i w zarządzaniu w różnych strukturach, i w zarządzaniu dużą formacją polityczną, a jakby ja takie rzeczy dostrzegam, jeśli mam mówić o tym, kto ma szansę wygrać wybory.
Jakie odpowiedzi premiera Morawieckiego i w ogóle Prawa i Sprawiedliwości na ten ruch obfitości na Śląsku pan się spodziewa? Ruch, y, oczywiście wizytę, tu, tu, wizytę i tournée nawet Tuska.
<clears throat> Wie pan, ja już różne dziwne rzeczy słyszałem. Ja ich nie traktuję zupełnie poważnie, więc bez względu na to, co powiedzą, to myślę, że to jest niewarte nawet komentarza.
A mini, taki, taki pomysł jak Ministerstwo Przemysłu, to jest też propozycja Tuska. Oczywiście to ministerstwo nie istnieje. Nie wiem, czy pan przewodniczący wie, że nie ma Ministerstwa Przemysłu, ale załóżmy, że to jest kwestia nazewnictwa przede wszystkim. Jest to jakieś Ministerstwo Gospodarki, Przemysłu. W Bytomiu na przykład. To jest, to jest jakiś pomysł? Oczy się panu zaświeciły, jak pan to usłyszał?
Znaczy, wie pan, to oczywiście jest, jest pewna wartość dodana do takiego miasta jak Bytom.
Twa wartość polega na czym właściwie? Poza tym, że przeniesiemy instytucje, będą tu przyjeżdżać, podjeżdżać limuzyny.
No proszę zobaczyć, wokół tego trafią, trafi tu wielu ważnych ludzi, tak, które, którzy będą musieli jakieś procesy w, w ministerstwie załatwiać, którzy będą musieli tutaj przenocować, zjeść, a być może to jest też przyczynek do tego, żeby zainteresować inwestowaniem w Bytomiu, które nadal jest bardzo opłacalne i cieszy się całkiem niezłym zainteresowaniem.
To jest y, pańskim zdaniem realny w ogóle, realne przedsięwzięcie?
Ja bym, ja bym bardzo chciał, ale myślę, że...
O takich procesach deglomeracji, dekoncentracji to się mówi w sumie też od dawna.
Znaczy, no to dobrze pan powiedział.
Potem przychodzą, potem przychodzi zderzenie z rzeczywistością.
O tym się mówi, e, o tym się mówi, ale to jest e, e, pewnie dobre dla tych, gdzie te instytucje by trafiły, ale e, jakby trudne do ogarnięcia i do zarządzania w sytuacji takiej, kiedy, e, kiedy coś trzeba robić tu i teraz, no to jeżeli mamy, mamy ministerstwa w Warszawie, to to są wszystkie w jednym mieście i można jakby e, ruchy, spotkania czy, czy, czy pewnego rodzaju procesy robić niemalże na miejscu i od ręki. W takiej sytuacji oczywiście jest to trudne. Ja wiem, że możemy powiedzieć, że jesteśmy w dobie internetu, pracy zdalnej i tak dalej. No niemniej jednak to pewnie dla zarządzających jest pewnego rodzaju utrudnienie.
A na koniec jeszcze, gdy pan słyszy to, co Tusk mówił na Śląsku o górnictwie, albo to, czego nie mówił raczej o górnictwie, to pan jako prezydent Bytomia, z miasta z bardzo trudną, delikatnie mówiąc, relacją z przemysłem wydobywczym, to co sobie myśli?
Ja przede wszystkim cenię sobie to, że podane zostały ważne informacje. Ja oczywiście o nich wcześniej wiedziałem, ale to była odpowiedź na jedno z pytań dotyczące statystyk, kto kiedy ile kopalni zamknął. Bo mam wrażenie, że, że często ludzie o tym nie wiedzą, za jakich czasów, za jakiego premiera. Mówił również o węglu koksującym i o profesorze Buzku, i to jest oczywiście ważna rzecz.
Zgadza się. Tylko to nie, to, to nie jest, to, to nie są problemy Bytomia dzisiaj.
Natomiast e, e, powiedział to, co ważne, że polskie kopalnie, które funkcjonują i mają jeszcze złoża, bo tu też jakby musimy mówić o tym, co jest realne, że jakby samo złoże to jedno, a możliwość ekonomicznego jakby wydobycia węgla to drugie, ale mogłyby funkcjonować i dawać Polsce węgiel przez długie lata, gdyby nie to, co działo się w ostatnich latach, czyli rekordowy import węgla z Rosji, dzisiaj z innych stron świata. Przepraszam, że mówię węgla, choć prawdziwi górnicy pewnie by się obrazili, ci, którzy widzieli to, co przyjeżdżało, bo to raczej z węglem wiele wspólnego nie ma, a chyba na tym spotkaniu nazwane było to błotem, o ile sobie dobrze e, przypominam.
No, związkowcy używali takich określeń. Natomiast mamy w Bytomiu jedną jeszcze funkcjonującą, no, powiedzmy, że jedną, jedną państwową funkcjonującą kopalnię. To pan z punktu widzenia interesu miasta to tak chętniej by się jej szybciej pozbył, czy, czy trochę jak Tusk, wydobywajmy polski węgiel, ile się da?
Ja przede wszystkim powiem, że oczywiście z, z eksploatacją węgla w Bytomie, pod Bytomiem e, wiąże się wiele problemów. Niemniej jednak ja zawsze patrzę przez pryzmat ludzi, którzy tam pracują i ich rodzin. I jeżeli nie ma tej kolejności, jaka powinna być podczas transformacji, którą już raz przeżyliśmy, czyli alternatywa i nowe propozycje, a potem dopiero wygaszanie, to absolutnie będę robił wszystko, żeby kopalnia funkcjonowała i mogła, ci ludzie mogli pracować. Jestem w stałym kontakcie z, z szefostwem kopalni.
Tak jak mówię, dzisiaj pod Bytomiem zalega jeszcze wiele pokładów węgla, ale tak naprawdę tylko jeszcze jeden, ten, który teraz będzie eksploatowany, jest taki, który w miarę bezpiecznie może zostać wydobyty i to też mówię w miarę, dlatego że no nie do końca daję wiarę na wszystkie opracowania, które, które opiniuje później W U K, mówiące o oddziaływaniu na powierzchnię, bo potem wygląda to różnie. I oczywiście boję się tego, niemniej, tak jak powiedziałem, nie ma żadnej propozycji alternatywy dla takiego dużego zakładu pracy, więc będziemy współpracować.
No to to jest pytanie do Tuska w takim razie. Skoro Ministerstwo Przemysłu na Śląsku, to jakiego przemysłu? Jak on sobie ten przemysł wyobraża?
No pan premier mówił tu,
W związku z przenosinami resortu, nawet być może do Bytomia.
pan premier mówił tutaj o, o wielu rzeczach związanych z przemysłem, ale już z tym przemysłem produkcyjnym nowoczesnym. Mówił o tym, że dziś, aby produkować zieloną energię, potrzeba nowych technologii i też produkcji pomp ciepła, fotowoltaiki, wszystkich tych urządzeń, które są do tego potrzebne i myślę, że o taki przemysł mu chodziło. Mówił to chyba dwukrotnie i podczas konferencji, i potem podczas tego spotkania. My też o tym mówimy, też rozmawiamy z takimi firmami, które chciałyby w Bytomiu takie fabryki lokować. Ja odbyłem co najmniej kilka takich spotkań. Tylko proszę pamiętać, że to są ogromne inwestycje i one się nie wydarzą bez środków unijnych. Podkreślę to jeszcze raz. Nie wydarzą się, e, e, dlatego że dzisiaj e, budżet państwa wygląda jak wygląda i nie wierzę, że w najbliższym czasie znajdą się tak ogromne pieniądze e, bez e, wsparcia zewnętrznego, które pozwolą na rozwinięcie i dofinansowanie tej gałęzi przemysłu e, w Polsce.
Mariusz Wołosz, prezydent Bytomia, był dziś z nami. Dziękuję bardzo. Miłego dnia, do zobaczenia i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.